Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jest, Jezu, dla mnie bardzo stresujący dzień, ponieważ jak oglądaliście poprzednie filmy, to wiecie, że zostałam świadkową. No i dzisiaj jest dzień, kiedy trzeba zrobić wieczór panieński. Także czekamy, dziewczyny mają przyjechać, też mi niektóre pomóc. Paula z Kubą pojechała do Biedronki po resztę rzeczy do ogarnięcia i co? Zabieram Was na spędzenie tego dnia ze mną. Ja właśnie też się ogarnęłam, tak żeby później nie musieć myć włosów, także będę Was witała w moich loczkach naturalnych. <laughs> Chyba że zaraz wysuszę i szybko zepnę. Zobaczcie, w ogóle ta hortensja pięknie pachnie, ale nie poczujecie. Pięknie pachnie, ale zobaczcie, jaka jest ogromna. Cieszę się najbardziej, że trafiliśmy na naprawdę ładną pogodę. Wstałam rano, no i już było cieplutko. Słońce wychodzi coraz wyżej, także będzie pięknie. Musi być pięknie. Czekam na Kubę i Paulę, aż wrócą i będę zabierać się za pompowanie balonów, bo naprawdę jest ich sporo. A motyw przewodni tum tururum to jest. Tu wam pokażę częściowo, co tu wystaje. Idziemy dalej. Tutaj coś takiego. Już wiecie, co to jest? No i tutaj mamy resztę, czyli będzie motyw Last Rodeo. Zobaczcie, jakie super rzeczy dorwałam na, no wiadomo, chińskich stronach, ale mega. Każda będzie miała okularki, tutaj jeszcze welon dla panny młodej. No coś pięknego. Ja organizuję w ogóle takie coś i w ogóle pierwszy raz będę na takim czymś jak wieczór panieński, bo no wcześniej nie bywałam. No i po prostu nie wiem, jak to wszystko wyjdzie. Mam nadzieję, że wyjdzie cudownie, że Madzia będzie zadowolona. Dziewczyny się zjadą na 19 z Magdą już. I będziemy robić grilla, tutaj jakieś atrakcje mam pozapewniane. No i w sobotę będziemy jechać na Dziki Zachód. Jest takie miejsce niedaleko, też nad morzem w sumie, jak Dziki Zachód. No i właśnie tam planuję pojechać z dziewczynami, żeby to nabrało takiego, wiecie, klimaciku, co nie? Nie wiem, czy po prostu uda mi się tam coś nagrać ciekawego, czy w ogóle będzie można, ale raczej tak. Także oglądaj do końca! Tata mi dał jeszcze taki głosik, no bo jak to tutaj bez głośnika? Wieczór panieński, bez żadnej muzyki, także wpakował mnie jeszcze do auta, ale na plus, bardzo się cieszę, bo to naprawdę dużo, no dużo po prostu zmieni. No już mi włosy wysychają i widzę, że się kręcą loczki. Widzicie to? Czy to nie będzie piękny wieczór panieński w stylu Last Rodeo? Będzie.
O, jakiś śmieszny materiał. A bo tu jest ich kilka. To co, może najpierw jeden tak położymy, a później na to to? Żeby taki wajbik był? Ty jesteś jak nie Paula. Ostatnio na vlogu gadałaś, gadałaś, a tutaj... Aha, będziesz milczeć.
Podziękuj wujkowi.
Nie no, ładnie wyglądasz, Paulinka.
Dobra, ale starczy chyba taka jedna.
Nie mogę tego.
Czy nie?
Czekaj, trzeba to jakoś wyrównać. Nie, tam, tu. Zobaczcie, jeszcze na to był taki, nie wiem jak to nazwać, obrusik, ceratka. Taka w kratę. I fajnie to wygląda w takim połączeniu. Dałyśmy tu z Paulą dwie warstwy, bo jednak jedna prześwitywała trochę, a teraz już to tak kolorów nabiera. No wiadomo, jeszcze tu dojdą te talerzyki, jedzenie, więc będzie kolorowo. Mamy takie kubeczki w kratę, talerzyki też mogę pokazać. Jeden mały, drugi duży. Jeszcze mamy takie złote na torty. I takie piękne plastikowe kubeczki wielorazowego użytku. To jest dla nas, dla dziewczyn, a to oczywiście dla panny młodej. Przyszłej panny młodej, jeszcze narzeczonej. No i jeszcze mamy do kompletu takie w kratę. Jak to się nazywa? Serwetki. <laughs> Takie.
No jakoś tak. Jakoś tak, no.
I takie, <laughs> jakoś tak.
Jakoś tak.
I takie w motywie właśnie Last Rodeo. Ja jak je zamawiałam, to ja myślałam, że one będą po prostu jakieś takie, wiesz, duże, jak są normalnie na jakichś imprezach. A te przyszły takie wielkości, no nie wiem, mojej dłoni. Ale są. Robią klimacik. Teraz lepiej to wygląda. A jeszcze naprawdę tyle balonów przed nami. W ogóle jest strasznie tu ciemno, powinnyśmy to w drugą stronę nagrywać.
Proszę.
Pięknie wyglądasz.
Dzięki.
Brakuje ci normalnie tych.
Konia na patyku.
<laughs> Jest dmuchany.
O, no to fajnie.
Mamy tutaj kapelusze, zaraz je rozłożymy. Dla młodej też jest oczywiście, ale biały. My będziemy miały różowiutkie.
Takie.
Tu na Pauli możecie zobaczyć sobie, jak one wyglądają. Cute, co?
Solar i Białas.
No ja byłam na fake bake'u.
Ja niestety nie zdążyłam.
<laughs> Bo lata nie było, teraz właśnie jest ładna pogoda. Mamy jeszcze takie fajne okulary, zamówiłam dla dziewczyn, różne rodzaje. Coś w stylu tego.
Speedy Gonzales.
I teraz też to rozstawimy. Fajne są, bo niektóre mają naprawdę serduszka jakieś. O, te są też fajne, takie inne. Jakieś kotki są. Takie o. Ej, to są cool, patrz. Mówiłam, że trochę podwiewa. Yo. Wyglądam jak jakiś gamer.
Szybko wyglądasz.
Szybko. Nie, te są bardziej takie, wiesz, szybsze, patrz. Ale to na nos obcierają. Jezu, nic przez nie nie widać.
Ojej!
Cute. No i mamy jeszcze takie, jak to się nazywa? Szarfy? Nie, bandamy?
Bandamki, no.
Bandamki chyba, no. Też dla każdej z dziewczyn, żeby sobie gdzieś tam, wiecie, zawiesiła, czy jakieś spodnie, czy tutaj taką... Jak babcia taka teraz. O, tam się dzieją męskie rzeczy, patrzcie. Ale Magda nie ma bandamki. Nie było białej.
To będzie miała różową.
Albo w ogóle nie musi chyba mieć.
Ale może...
Ona ma bluzkę, welon.
Ale jak będzie chciała, to zostaw jej, żeby sobie przewiesiła, bo może będzie chciała.
No to będzie w tym. W środku.
To tak jak nie będzie miała ona. Wszystkie będą miały.
Nie. Będzie czuła się wyjątkowo, że nie ma. Prawda, Madzia? Jak to oglądasz, to była rozkmina. Mamy tutaj jeszcze takie małe pojemniczki na jakieś popcorn, chipsy czy coś. Także zabieramy się do składania, bo to też fajnie będzie wyglądało takie porozstawiane. Dziewczyny sobie będą brały to, na co będą miały ochotę. I hops!
Tak o.
Tala, tala, tada, tala. Jeszcze mamy, zobaczcie, takie fajne konfetti do rozsypania na stół. W stylu właśnie Last Rodeo. Ty, ale jak się zrobi tak, to to tak wiesz.
Ale jak ty to zrobiłaś?
Nie wiem.
I teraz. Widzisz?
No nie.
I dalej jest jakiś krzywy. No. Mój ładny wyszedł.
Nie, mój coś nie pykło.
Ej, ostatni już. Ile jest ich łącznie?
Nikola. 10. Nie, 12.
No i git. My już z Paulą przygotowałyśmy stoły tak naprawdę. Jedzenie też już ogarnęłyśmy, jakieś pomidorki w śmietanie, cacyki. Kuba popeklował żeberka. No i co? I czekamy na Magdę siostrę i Karolinę taką. No i będziemy dmuchać balony, żeby zrobić taką, wiecie, girlandę. Jeszcze Kuba podłączył nam głośnik, żebyśmy miały do czego sobie potańczyć dla klimaciku. Także pomału się dzieje, ale chyba taki efekt końcowy Wam pokażę, jak się ściemni, albo przed samym przyjazdem Magdy. W takich workach tutaj mamy dwa, to mamy siano. I po prostu je gdzieś tak poukładamy, żeby to było, no wiadomo, no, w stylu całej imprezki. Kuba napompował mi te takie większe balony. Z tego będzie jeszcze napis Last Rodeo. I co? No i takie zwykłe balony do girlandy będziemy później musiały się dopompować. Zaraz z dziewczynami, bo czekamy, aż przyjdzie taka sztaluga jakby na to.
Specjalnie na twoją imprezę, Madzia, kupiłam sobie kowbojki. Mam nadzieję, że się przydadzą też na jakieś inne imprezki.
Fajne, no. Ja też mam, ja w sumie pożyczyłam od Kuby mamy. Też takie czarne. O, siatka. I mam jeszcze takie laczki pożyczyłam z motywem krowim. Tak mi się podoba ta biała hortensja, że chyba zaraz wezmę z Paulą nożyczki i poprzecinamy do wazonów, żeby postawić na stole. To też tak będzie fajnie wyglądać. Zabraliśmy się za dmuchanie balonów. I uwaga,
O Jezus!
Paula z 2-3 godziny temu żadnego nie mogła nadmuchać, naprawdę.
Nie mogłam żadnego no.
A teraz jestem z siebie dumna, o nie, jakaś ofa. Zobaczcie, jak to wygląda. Ślicznie, co? Oczywiście jeszcze są do nadmuchania, więc... No ale nasze płuca muszą odpocząć troszeczkę. Właśnie tak Paula mi pomaga. <laughs>
Witam.
Pozazdrościłaś mi opaleniznę po prostu.
Tak, zawsze lubiłam patrzeć na ciężką pracę.
Fake bajka. Na ciężką pracę lubiłaś patrzeć, no.
No. Z odległości.
Opalaj się. Zobaczcie, przyjechały dziewczyny. Tutaj Karolina tworzy arcydzieło.
Fajnie to będzie wyglądać. Tutaj robimy taki napis Same Cowboy i tutaj jest jeszcze końcówka Forever. Muszę zapleść, tylko próbuję rozwiązać supła. Krówkę kupiła jeszcze taką słodką krówkę małą.
Poleciałam grubo. Albo grubo, albo wcale.
Na tym sianku będzie sobie się pasła. Słuchajcie, ja już się przebrałam, mam kowbojki też. Już jesteśmy prawie na finiszu. Zostały nam tylko te balony do zaczepienia.
Daj pokażę twój piękny outfit.
Outfit check!
Nie wiem, bo nie widzę. O, dobra. Mhm. Super. Pięknie.
Zostały nam tak naprawdę jeszcze tylko do zaczepienia te balony na, jak to się nazywa? Girlandę. No i co? I wykładanie żarełka. I rozpalenie grilla. I świętowanie. Na stole jeszcze tutaj Karolina przycięła te hortensje, więc to naprawdę fajnie się prezentuje. A tutaj mamy taki snack bar, że tak bym to nazwała. No i tutaj jeszcze takie dekoracje. No i oczywiście outfity.
Tak, mój jest najlepszy, hello!
Gdzie masz krowę?
Zaraz ją założę.
Tutaj przed wjazdem jeszcze zrobiłyśmy taki na furtce kapelusz i bandankę. Wyszło naprawdę pięknie, nawet lepiej niż się spodziewałam, także nie mogę się doczekać, aż Madzia przyjedzie i oby była zadowolona. Zobaczcie, tutaj wysypałyśmy jeszcze siano, Paula przywiozła z jakiejś wsi. I tada! Pięknie to wygląda. Fotki. Jedzie nasza główna gwiazda wieczoru. Tum, turum. Dzień dobry!
A ja jeszcze nie na kowbojsko! Ja pitole. A co to jest?
Pij!
Jak kurwa piwo pip.
Pij!
Byłam.
Hejka!
Hejo.
Hej!
No.
Mówię, że niedobre.
Do dna!
Do dna!
Dawaj, leci!
Dawaj do dna, no co?
Nie, nie, bo ja chcę pamiętać, dobra?
Yeah!
Okej, tak?
Pięknie!
Super.
Weź tak tam nogę jedną tak podnieść.
Tom czy...
Mhm.
Dobra. A! <laughs> Jezu!
Pierwszy raz to robię.
To dobrze. Znaczy to nie, to będziesz musiała ćwiczyć teraz.
Wyżej.
Wyżej? Nie wiem.
Idziemy dawać prezent. Dobra, Madziulka.
Nie, no już będzie.
Żartuję.
No, to jest od nas wszystkich, ale z okazji takiej, że niedługo bierzesz ślub, za niecałe 2 tygodnie, to mamy dla ciebie coś, co możesz założyć, ale nie musisz oczywiście, no, w swoim weselu.
No. Ojejku, no co wy? Naprawdę?
I coś, o czym marzyłaś, chciałaś w sumie to sobie kupić, ale trochę cię wkręciłam.
Chciałam? Aha. No nie gadaj. No naprawdę? No co wy chore jesteście aż tyle tego? Weźcie, no ja pitole.
No ciesz się, no.
No ciesz się, no.
Dawaj od razu zaraz.
Ciesz się, bo smutna jesteś.
Może w tym świetle to tak nie wiem jak jest tak sami, ale...
Nie, nie, płakać mi się.
Będziesz robić se fotki.
Że chciałam, ale mówię, a dobra, nie, bo to szkoda. <laughs> Aha, lampa.
Aaaa!
Komary.
Zlecą się do mnie chociaż.
O nie.
Kawę jeszcze.
Nie wierzę. Ja zawsze to chciałam, a zawsze sobie tak...
No właśnie ten, ale chodzi mi, że kawę można podpalić.
Jeszcze...
Żałowałaś.
No, a to typowa ja. <laughs>
To zawsze tak jest.
No, zawsze tak jest, że...
Ja też miałam mega trafiony prezent, na który bardzo było mi szkoda kasy, a dostałam od was. Nie, dziękuję, ja normalne. Nie czuję się.
No mega, super.
Ale jaki ładny kolor.
No, taki
Uśmiałam się.
Przepiękny, taki lawendowy, no, taki pudrowy, fioletowy, super.
lawendowy.
Dziewczęcy.
A ty mnie jeszcze wkręciłaś, że od pani Bogusi pożyczyłaś.
No trochę musiałam, no bo byś kupiła pewnie.
Ja.
Trzeba było podtrzymać, nie?
No ona mówi, nie, pani Bogusia ci pożyczy, coś tam 10 wkładów ma, a ja piszę, to daj, zapłacę jej za te chociaż 10 wkładów, <laughs> coś tam.
<laughs>
A ja nie mam tej
Czego?
biżuterii na wesele, to nie mam nic.
No to masz. Dlatego to powiedziałam, że masz.
Przysięgam.
No, ale ja też tak robię.
Masz.
No ja pitole, wy oszalałyście. Naprawdę, no dziewczyny, ja pierdzielę. Ja nie wiem, co ja mam powiedzieć.
Nic nie mów.
Cieszyć się.
Uśmiechnij się.
A patrz ile komarów!
No właśnie.
No.
Tak się cieszę, że aż się słodka zrobiła i komary lecą.
Nie, może ten. Ja cię, przecież to ała. Idealnie będzie pasować w ogóle do tej sukienki.
Tam masz też
Ja.
Tak, tam jest łańcuszek, bo tutaj nie
Aha, dobra,
łańcuszek do tego
było, no.
bo aha.
naszyjnika, nie?
Także to tak zdradzając.
Boże, dziękuję. Ty, chwilę, dziękuję.
Madziu, bo my mamy dla ciebie jeszcze jedną pamiątkę z Panieńskiego. Od nas wszystkich.
Jeszcze?
Tak.
Mhm.
O ja cię kręcę. Gdzie wy to zrobiłyście?
Będziesz mogła sobie postawić. A to nieważne, gdzie to zrobiłyśmy. To jesteś ty.
Ja. No widzę. No ja, super.
Co?
O, ja tu sobie postawiłam fantę.
Dobrze, okej.
Jakby ktoś chciał, to proszę mówić.
Ja już się z wami żegnam, lecę świętować wieczór panieński mojej przyjaciółki, także dziękuję wam, że byliście ze mną i oczywiście widzimy się w następnym filmie. Cześć!